Elo, Siemanero, z tej strony Michaelo i w dzisiejszym odcinku to jest mój pierwszy film na tym kanale, więc zostawcie łapeczkę w górę, zasubskrybujcie kanał, oczywiście ten dzwoneczek. I dobra, to będziemy, nazwiemy ten świat może tak jakoś Michaelowice, tak, bo mi tak jakby to przyszło do głowy. Wiecie, będą różne i ono odcinki, będą z Brawl Starsa, będą, e, będą z Assassin's Creed, będą z Among Usa, różne inne gierki będą, będę, ja będę miał chyba trzy czy dwa kanały, więc polecam na nie wbijać, niedługo może je stworzę. Nazwę, jak mówiłem, Michaelowice. Nazwałem już. Spoko. Ustawimy na tryb przetrwanie, czyli survival, czyli musimy wszystko zdobywać normalnie, czyli będą mobki i tak dalej. Na operator. Dobra, pokaż współrzędne oczywiście. E, może jeszcze dzisiaj wrzucę film o Brawl Starsie. Nie, bo ja tam mam dużo pucharków ogólnie. Ten, kto się nie zna, to... No to musicie poznać, ja was tego nauczę. Ja nie mogę. Ja w ogóle tak aż tak jeszcze dużo rzeczy nie czaję w tym Minecrafcie. Powiem wam szczerze, uwaga, stwórz ten świat i dobra, ja w ogóle wam nie powiem aż tu tak dużo rzeczy, ale tak, to musisz się rozwinąć, skończyć Minecrafta, czy pokonać Ender Dragona, skończyć Withera i wtedy to wykończyć Minecraft i będziesz mógł robić co chcesz. Robisz wioskę, znajdujesz wioskę, robisz swoją wioskę własną, przerabiasz ją i skończysz Minecraft. Dobra, to ja już jestem elegancko. Więc tak, o, przy jaskini się odwróciłem. Od razu musimy sobie zbierać drewienko, później sobie to przerobimy na crafting, później to sobie zrobimy na patyki, później to zrobimy na kamienne rzeczy, później to zrobimy na żelazne i później na złote chyba nie, ale może taki złoty mie mieczowy albo tam mieczowy. <laughs> Dobra, nieważne. Szybko robimy crafting, będziemy w jaskini, robimy sobie szybko kilo, bo ja tak na szybko chcę to zrobić, żeby wiecie, nie? No nie ma co czekać po prostu, no. Nie ma co czekać, więc od razu trzeba robić i już po sprawie. Musimy sobie jeszcze zrobić szkło drewniane na początku kilof niestety, ale dobra. Musimy kopać, już mamy żelazo, bo widzę już tu. Matko, ja tu wpadłem. Dwa i trzy, dobra. Dobrze, musimy sobie tutaj crafting zrobić. Musimy tu zejść jakoś, znaczy nie zejść. E, musimy w sensie tutaj jakoś zabrać ten crafting, co tutaj mamy. Zbieramy go i schodzimy jeden poziom niżej już, tak, coraz niżej. Więc dobra, to będzie moja inna wersja, będę grał, ale natomiast będę grał też, e, będą różne inne odcinki, możecie do tego, niestety to nie jest serwer, ale może kiedyś utworzę serwer, tylko że nie wiem po prostu. Nie wiem, czy kiedyś stworzę serwer, bo ja wiem, jak się tworzy serwer, ale zresztą to nieważne. Musimy sobie poszukać żelaza. O.
Dobra. Kiedyś założę sklep, czyli jak poproszę was, żebyście zostawili tak dziesięć łapeczek w górę i pięć subskrypcji. Jeśli dobijecie więcej, to robię kolejny odcinek, ale tym razem jakiś fajny, taki, nie wiem, jakąś taką przygodę albo coś. Możecie nawet wybrać, w jaką grę tym razem mogę zagrać, jaką chcecie, tylko musicie, wiecie, będę mógł ją zainstalować, tylko no nie kupnę, bo to będzie ciężko. Bo jak wiecie, to ja muszę niestety, no niestety, no jeszcze jestem młody, tak wam powiem. Nazywam się, no, Michaelo. Ale w Minecraft się nazywam ich cztery Elo, bo nie było innej nazwy, nie? Na innych grach to będę się, to się nazywam Mich cztery Elo też, chyba. Nie, nie wiem, nie pamiętam. Czekaj, szukamy tu różnych... Ej, dobra, musimy sobie tu ogarnąć. Uff, ale dużo tu jest tego węgla. Na szczęście, bo tu będzie chyba dwadzieścia jeden węgla, coś tak kojarzę. Będzie, bo jak to policzyłem. Ja szybko umiem liczyć w ogóle. Zobaczymy, czy dobrze policzyłem, ale nie wiem, bo ja tego dokładnie, bo niektórych rud wypada mniej czasami, wiecie? Mniej, bo na przykład ja wiem, bo na przykład ja wiem, kiedy się zderzy, że co dwa, no to to będzie co pięć jakiś ród, to powinno wypadać dwa. Jeśli na przykład zdobędziecie dziesięć diamentów, nie? To nie zdobędziecie tych dziesięć, tylko zdobędziecie dwanaście. Tak wam powiem, wiecie? dwanaście, tak, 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 tak. dwanaście, dwanaście diamentów bierzecie. Dobra, yy, powinno tak być, ale nie, jednak mamy mniej, bo to się stało, że mniej mamy, nie wiem czemu, ale dobrze. Policzyłem jedenaście za dużo. Yy, matko, dobra. Sobie tutaj teraz robimy, o. Zbieramy dużo tego, w ogóle jakby co, to jak możecie tego nie widzieć niestety, ale ja tylko wiem, bo widzę trochę, ale bardzo malutko widzę. Crafting, w sumie tamten crafting możemy zostawić kiedyś, tu może wrócę i wiecie, no po prostu będę no to robić, już znajdziecie, kiedy tu wrócę i zginę. Nie, spoko, dobra, musimy sobie postawić pochodnie. A jeszcze dużo jest tego żelaza, ej. Ej, żelaza jest więcej od węgla. Ej, dobra. E, mam teraz problem, bo jest tu więcej, mam za mało węgla. Jeszcze więcej żelaza? E, bo naprawdę musimy mieć dużo tego żelaza, bo dwadzieścia cztery to jest całe jeden uposażenie. Takie w sensie, że dwadzieścia cztery to jest takie w sensie, że jak to się nazywa?
Jesteś cały w tym, w żelazie, w sensie masz wszystko, wszystko, całe uposażenie, czyli zbrojkę, znaczy w sensie napierśnik, spodnie, ten, no to jest dwadzieścia cztery. Nie? A miecz, a tak ogólnie, tak uposażenia, czyli jakiegoś miecza, kilofa, to wtedy to jest razem, to czekaj, mogę policzyć szybciutko, czyli tak. Czyli to jest trzy, dwa, czyli to będzie później pięć, później to będzie jeden, później będzie to trzy, czyli to razem dziewięć, czyli tak, dziewięć potrzeba, żeby wszystko mieć, a nie, o, to policzę. A, wszystko policzę. Dobra. Mm, a jeszcze łuk, ale nie da się zrobić łuku żelaznego. I tu właśnie jest mi szkoda. Szko... O, crafting. Dobra, my sobie zbieramy, możemy się zobaczyć za chwilę, kiedy, no szczerze, już będziemy tutaj ogólnie się rozwijać, więc będziemy ciągle w tym miejscu, więc widzimy się za taką krótką chwilę. Okej, nie wiem ile już minęło czasu, ale troszkę czasu tam minęło i mi się już przepalił. Mamy dwadzieścia siedem żelaza, czajcie, dwadzieścia siedem, jeszcze jedno sobie zebrałem tam. I tak, możemy już robić, tylko musimy sobie całe drewno zmarnować na patyki, bo musimy na początku tak, budki. Dobra, później zrobimy sobie spodnie. Broń już jesteśmy, więc sobie tutaj robimy o i z żelazną napierśnik i tylko cztery, nie, pięć na hełm, czyli zostanie mi tylko jedynie trzy. Trzy żelaza. Trzy sztabki żelaza mi zostały, czyli na kilo. Elegancko, moi drodzy, elegancko. Boga. Uuu, dobre wyposażenie, fajnie wygląda. I teraz sobie zobaczymy, ale jeszcze możemy zrobić... A, a dobra, to już możemy robić. Dobra, elegancko, elegancko i elegancko, żelazny kilo. I jakby sobie jeszcze zrobimy tak, mieczyk kamienny. Dobrze, mieczyk kamienny sobie zrobiliśmy. Jeszcze sobie zrobimy może taką siekierkę kamienną. Jeśli mi starczy, tak, starczy mi. E, dobrze, zrobimy... A, dobra, w tą stronę, bo w tą się chyba robi, tak. Nie, to w drugą <laughs> stronę się robi, matko Michał. Ogarnij się. To robimy, zrobiliśmy, więc sobie tutaj niszczymy. Ja w ogóle przed chwilą zgubiłem tam, bo ja byłem w, w głębszej kopalni, wiecie? I co ja sobie zrobiłem niepotrzebnie, bo tutaj później znalazłem i zrobiłem kolejne, bo tak piecyki, bo znowu w ogóle ten, musiałem zrobić kolejne piecyki i zrobiłem kolejny, bo zapomniałem. Dobra, musimy wychodzić. Aha, dobra.
Um, dobra. Bo... Dobra. Dobra, tyle węgla to mi nie jest aż potrzebne, bo cały węgiel niby zmarnowałem węgielku. Ale dobra, będziemy mogli wracać, to będziemy mogli zawsze to zabrać. Mnie teraz nie interesuje węgiel. Teraz jedynie poluję na diamenty. Musimy zejść trochę niżej i na żelazo w sumie też w sumie poluję. Ale tak nie wiem, tak średnio. Naprawdę mam za małą ilość tego węgla. Musimy sobie więcej uzbierać. Trzy nam tylko brakują. Pięć idealnie to będziemy razem mieli nie wiem ile. Ale mamy dwadzieścia aż pochodni. dwadzieścia, wyobraź sobie ile to jest dwadzieścia pochodni? No chyba nie. Dobra. E, to sobie idziemy. Uhuhuhuhu. Dobra. Musimy wykorzystać sobie te, ten kilof kamienny, bo wiecie, no bo ten drewniany to mogę zwalić nawet, nie, <laughs> będzie do lawy, nie, spalić. Dobra. Dobra, e, idziemy sobie, idziemy sobie, koniec tunelu. Już niestety był, ale no dobra. Ja się boję, że po prostu już nie będzie tego, żadnych diamentów, bo ja tylko poluję na diamenty już, bo już mam żelazo, a minęło kilka dopiero minut. Kilka krótkich minut minęło i właśnie yy, poluję na diamenty i właśnie już mam żelazne rzeczy, więc no bardzo bym chciał, w sensie, bo u mnie to minęło chyba z pół godziny. Nie, tak z dwadzieścia pół godziny, bo ja zatrzymałem przed chwilą i no. Więc no i właśnie trochę no było minęło, a u was to minęło, nie wiem, z piętnaście minut. Nie wiem ile. To był to, matko. Nie wiem, ja się już się chyba kopię dół, ja się poddaję, muszę się już kopać w dół, bo serio. Tu już nie jest nawet wykopane. Kopiemy się w dół. Na jedenasty, dziesiąty poziom. Nie? Dobra. Ja będę na których odcinkach, jeśli będzie coś takiego super, to ja pokażę dopiero kamerkę.
Nie jest. Nice. Jesteśmy już tu. E, dobra. I teraz to, uwaga. Żelaza nie chcę. Nie za bardzo. Będziemy mogli i tak, kiedy będziemy mieli wioskę tu, to będziemy mogli i tak mnóstwo żelaza kopać. Ale nie teraz na pewno, nie teraz. Szukamy diamentów i no. Nie! Głupiego mam dla was. O, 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 o. Nie, moi drodzy. Zgadzamy się tu. Musimy z taką samą, czajcie drogę, taką długą. Eee, matko. Ja jadłem tylko chleb. No, musimy sobie tutaj iść ciągle i ciągle i ciągle. I chyba jeszcze coś się na dwudziestym którymś poziomie. Nie, nie. Nie no, na... No. A. Właśnie was nabrałem, bo ja jadłem tylko chleb. Tu ja akurat byłem, ja sobie... Ma czterdziestym ktoś poziomie, oj matko, ile można kopać. Musimy sobie tam oznaczyć punkt, który jesteśmy już na trzydziestym, no. Nasz dzisiejszy cel to znalezienie diamentów, tam się później... A już kopali na dwudziestym piątym poziomie, nie? Nie, nie wam powiem, bo ja jadłem tylko chleb. Coś tam, coś tam, coś tam.
A na serio już chyba nie uda nam się znaleźć niestety diamentów. No przykro, drodzy widzowie, ale no to musimy chyba zakończyć odcinek, bo już tyle trwa. Naprawdę już nie chce mi się sprawdzać. O tym wiem, o tym mówię wam szczerze, więc sobie już tutaj y, rozkupuję, będziemy sobie tutaj później mieszkać na razie. I no. No i co? No, musimy kończyć. Bo w sensie, no, już tak szybko bym nie skończył. Czy nie, w sensie, ja gadam jak szybko, przecież to długo czasu, ale no w sensie, no dobra, a i takie już musimy sobie i tak ustroić w domu, więc trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnych filmach. Cześć!